Eee, witam was w kolejnym odcinku z kariery Juventusu Turyn. Dzisiaj zagramy sobie dwa mecze z City i z Milanem Superpuchar. Dlatego będzie ciekawy odcinek, ale już bez przedłużania przejdźmy do pierwszego spotkania dzisiaj z Bolonią. Ważne jest to, żeby wygrać e, to spotkanie, bo no jednak wiemy, że tu walczymy e, o pierwsze miejsce. Jest to co prawda połowa sezonu, ale już zawsze tą przewagę można robić nad Milanem. Dlatego już przejdźmy teraz do tego meczu i uwaga, czy go wygramy? I wygraliśmy go dwa do zera, dlatego bardzo dobrze, pewnie tutaj wygrywamy. E, Też już możecie pisać w komentarzach propozycje. Jakbyście mieli jakąś propozycję, możecie pisać, kogo mogę sprowadzić, bo niedługo zimowe okienko transferowe i będzie można w końcu zrobić jakieś pierwsze transfery. Dlatego możecie pisać jakieś propozycje. A teraz już zaczniemy zaraz pierwsze spotkanie tutaj z Manchesterem City. Trzeba w końcu no, wyjść tutaj wyżej, bo jesteśmy na osiemnastej pozycji. Jesteśmy na osiemnastej pozycji, już teraz dwudziestej pierwszej jak przegramy. Tego nie będzie to za dobre. No, ale zobaczymy. No, miejmy nadzieję, że się uda wygrać ten ciężki mecz, dlatego już przejdźmy, zróbmy sobie jeszcze zmiany w składzie. Na przykład weźmy, no nie wiem czemu tutaj no tego pana, tutaj sześćdziesiąt trzy overall Savona. Coś mnie ostatnio, no ufam mu, ufam mu. Może tutaj zrobimy kilka zmian w składzie. Może tak zagramy, trochę osłabię ten skład co prawda, ale od razu nie oznacza, że nie będzie dobrze grał. E, tutaj zrobimy tak i tutaj ja będę dał Kalulu. Takim składem może. Tak, takim składem zagramy ten mecz. Trochę trzeba pozmieniać moim zdaniem. Mimo że mamy dwóch poniżej siedemdziesięciu, to ja nieraz jestem zdania, że overall w FIFA nie gra roli zawsze i czasami potrafią być słabi dobrzy, dobrymi zawodnikami, dlatego teraz już bez przedłużania przejdźmy do tego meczu. No i zaczynamy, no i zaczynamy ten oto mecz z Manchesterem City. To trzeba od razu uważać, żeby od razu na początku nie straciliśmy bramki. Grealish. Ona spokojnie prowadzi piłkę, do tego nie możemy pozwolić. Ale brawo. Teraz Rodri. Co tu robi Rodri? Ja mam pytanie. Ma kontuzję przecież. Koopmeiners. Vlahović. Aj, się nie udało. No nie idzie na razie tutaj atakować. Nie idzie. Ale miałem nadzieję, że to się jeszcze zmieni. Tutaj niebezpiecznie i faul.
I zobaczmy teraz niebezpieczny fragment, stały fragment. Tutaj Haaland potrafi. Jeszcze Foden, Haaland! Trzeba odbierać, brawo, czysto. Haaland leży. Czyżby nie była to kontuzja, ale jeszcze tutaj. Ale wstaje Haaland. Ale niebezpiecznie są. Tutaj niebezpiecznie Grealish! Bez szans Perry. Za dużo tutaj daliśmy im miejsca do rozgrywania tej piłki. No po prostu nie potrafiliśmy odebrać. I w taki sposób tracimy bramkę na jeden do zera. No teraz może Gonzalez w końcu się upora z Gvardiolem? Nie. Jeszcze walka. Brawo. Teraz Gonzalez podanie, wycofanie, Koopmeiners. Koopmeiners! I jeszcze tu Ederson broni. I koniec pierwszej połowy. Przegrywamy jeden do zera. Jeszcze można to zmienić. Jeszcze tu można odmienić losy tego spotkania. Nie? Może zamieńmy Gonzaleza z Conceição. Może tutaj Conceição sobie poradzi z Gvardiolem, bo tutaj no wiemy, że są problemy. Dlatego zaczynamy drugą połowę. Teraz. Vlahoviciem. Czemu tutaj nie było doskoku od Vlahovicia? Teraz niebezpiecznie Foden. Nie potrafi zatrzymać go Cabal. Jeszcze Foden, jeszcze do Haalanda, ale obrona jest dobrze przyszykowana na ten atak, ale czemu? Miała być dobrze przygotowana, a tutaj mieliśmy bardzo groźną sytuację. I jeszcze mamy. Perin, Haaland tu prawie rykoszetem mógł strzelić, ale na szczęście Perin broni. Takich błędów nie można popełniać, a teraz jeszcze raz nie. Jeszcze Thuram, brawo. Jeszcze raz nie. Haaland strzał, Perin. No i Gvardiol. Grealish. Niebezpiecznie do Haalanda. Teraz Foden! Nie ma bramki. Na szczęście nie ma bramki i trzeba zrobić zmiany. Nie pokazał się dobrze i stroną Ban-, Bangula. Wchodzi Idris. I wchodzi Bremer za Danilo. Na razie tutaj bardzo dobrze się spisuje i teraz Vlahović. Szykuje tutaj Idrisa, Idris. Idris jeszcze jednego i niestety się nie udało. Może teraz Idris.
Do Conceição. To brawo, przechwytuje to. I teraz strzał Vlahović, gdzie tyś się ustawił? Ale jeszcze mamy piłkę. Jeszcze dobre podanie do Vlahovicia. Vlahović do Thurama. Thuram się ładnie tu pokazuje i Thuram. Mamy jeden do jednego. Jest szansa jeszcze to wygrać. Jest szansa. Piękna akcja ze strony Juventusu, który mimo że już wiemy, że tutaj no na posiadanie przegrywamy, na kontrolę tego meczu przegrywamy, bo no nie zasłużyliśmy tutaj na zwycięstwo, bo dominuje nas City, ale to nie oznacza, że nie możemy spróbować jeszcze jednej bramki strzelić. A teraz Grealish! Uff, uff, było blisko. Niech będzie Weah. Weah, Thuram. Do Vlahovicia, Vlahović. Vlahović ma szansę tutaj jeszcze. Podaje do Conceição. I teraz jest szansa. Wycofanie do Koopmeinersa. Koopmeiners, Rodri blokuje. Niebezpiecznie tutaj, brawo Koopmeiners. Blokuj, blokuj, ale nie takim podaniem. Nie można tak podawać. Teraz niebezpiecznie wybij, nie zdążymy, mają jeszcze roży. Może uda się jeszcze z kontry, może się uda. A nie, nie mają różnego. No dobra, no to jednak nie z kontry, a z atakiem jakimś. Ostatnia akcja należy do City, bo Bremer podaje niecelnie, a jednak jeszcze jest szansa Vlahović. Vlahović. Tam do Idrisa Walker blokuje, to jest koniec, będzie jeden do jednego. Nie jest źle, nie jest źle. Remisujemy z City, ważny punkt został zdobyty. Dlatego można powiedzieć, że mimo tego, co tu się działo, to udało się wyrwać ten jeden punkt. No i teraz następny mecz. To powinno być łatwo. I tak, dobra. Ten mecz musi być wygrany. Ten mecz już nie można odpuszczać takich łatwych meczy. O wyjście, chociaż na Mrodę byśmy mogli tutaj mu dać szansę. To jest taki klub, że można dać, mimo że on nie ma sił. No ale dobra, no niech będzie, niech dostanie szansę. Ja jestem pewien, że on zejdzie w trakcie. Wygrywamy, ale nie, nie zszedł. Ale ledwo i to mi się nie podoba, chociaż dominowaliśmy. Chociaż dominowaliśmy, dlatego na spokojnie.
Cambioso. Tutaj ucieszony, no zobaczmy tutaj sobie, jak wygląda tabela. Zobaczmy. Mamy tyle samo punktów ciągle, ile Milan. No jedno potknięcie i po prostu tracimy pierwsze miejsce. My mamy o trzy bramki więcej stracone, tyle samo zdobyliśmy. No, walka jest równa. Walka jest bardzo równa. Tutaj z Milanem. No i zobaczmy, z Monzą. Czy to jest kolejne zwycięstwo? Jest pewnie, pewnie cztery do jednego. Zwyciężamy. Kolejny mecz. Kolejny mecz. Fiorentina. Powinniśmy też ten mecz tak naprawdę wygrać. Nie ma na razie tutaj żadnych cięższych meczy. One powinny być wygrane wszystkie na spokojnie. Zobaczmy ten mecz. Czy go wygrywamy? Remisujemy. Fiorentina ewidentnie tutaj pokazała, że nie można ich lekceważyć. I z nami zremisowała. No i to nam traci pierwsze miejsce. Ehm, zobaczmy. Jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiemy, czy tracimy, czy nie. Ale niedługo się dowiemy. Teraz zobaczymy. Czeka nasz kolejny ważny mecz z Milanem. Yy, dobra, lecimy. Jest już drużyna tygodnia. Znowu Skorupski był, jakbyście widzieli, w drużynie tygodnia. No to tutaj no, można powiedzieć, że Bolonia sobie ewidentnie bardzo dobrze radzi wraz ze Skorupskim. No i tracimy to miejsce, ale to są dwa punkty, to jest jedno zwycięstwo i jeden remis tak naprawdę i wracamy. Ale teraz nie gramy z Milanem w lidze, tylko gramy z Milanem w Supercupie, który powinniśmy wygrać moim zdaniem. Dobra, to ja później ogarnę już poza kamerą. Trening przedmeczowy nie możemy, bo mamy zgliczowane. No a teraz już zacznijmy. Znowu trochę pomieszajmy może w składzie, może damy Douglasa Luiza za McKennie. Tutaj nie wiem, co robi Angel. Co tutaj on robi? Hmm. No dobre pytanie, co on tu robi.
Ktoś... Co tu się stało? Poczekajcie. A, już widzę. Zapomniałem, że Conceição i Kalulu są na wypożyczeniu i zostali odwołani z wypożyczenia. No i można powiedzieć, że mamy lekki problem przez właśnie to, co się tutaj stało, ponieważ no straciliśmy dobrego obrońcę, którego raczej może się uda odkupić. No i straciliśmy skrzydłowego. Musi grać Mbangula, któremu nie ufam. No ale trudno, musi tak być. Piszcie w komentarzach propozycje lub na moim Discordzie, link macie w opisie i teraz się wam wyświetla, kogo możemy sprowadzić za ich miejsce. No a teraz już przejdźmy do tego meczu. No raczej tutaj nie porotujemy już składem, jedynie co mogę zrobić, tutaj dać znowu szansę Savonie. A, nie, bo Cambioso jest zmęczony. Tego tak zrobimy. No i przejdźmy już teraz do tego meczu, a może jeszcze nie do tego meczu, teraz do tego meczu, teraz. Przejdźmy sobie teraz do tego meczu. No i zaczynamy ten mecz, zaczynamy mecz z Milanem. Miejmy nadzieję, że wygrany mecz. Tutaj nie powinno być jakiegoś problemu, ale teraz Leao szybko tutaj atakuje. Błąd Savony, ale broni Perin, ale tutaj no bez szans, bez szans i błąd naszego młodzika, w którym widzę przyszłość w tym zespole. Savona, no szkoda, szkoda, bo to jest szybko stracona bramka. Zawodnik, którego bardzo ciężko wyminąć. Teraz tak samo Teo, tak samo Teo i teraz ładnie wyminęliśmy Thuram, ale wbiegnąć tak od razu w obrońcę i czy tam jest Kalulu? I zobaczmy. Niebezpieczne dośrodkowanie, na szczęście się udało odebrać. Tutaj Tomori, brawo. Thuram, ale to dziurę mamy broni, strzał, słupek. Pulisic trafia słupek strzałem na pustą bramkę. No mamy tutaj szczęście. Spokojnie, Bremer. Kolejny błąd, kolejny mój błąd. Nie wierzę w to, co tu się dzieje. Brawo, Perin. Nie wiem, czemu robię teraz takie błędy. No nie da, znowu, znowu te podania są niecelne. Już było w City dobrze, a teraz znowu odwraca się to. I nie jest za fajnie, a teraz Leao Jovic szybko strzał! Brawo, Perin! To jest po prostu niewiarygodne.
Zobaczmy, Perin piąstkuje, pusta bramka, brawo. Tutaj za obronę, nie wiem gdzie jest piłka, nie, na szczęście. Pudłuje, Tomori. Nie wierzę w to, nie wierzę w to po prostu, co tu się dzieje. Nie wiem, czy to robi moje zmęczenie, że mam, czy co to robi, bo po prostu te podania to są takie łatwe, amatorskie błędy, których się nie powinno popełniać. Czy to Milan tak presuje, że popełniam te błędy? Nie wiem. Trzeba uspokoić grę, ewidentnie trzeba uspokoić grę, bo skończy się to pogromem, jak się nie uspokoi. No teraz Gonzalez. Nie udało się niestety tego, co chciałem. Za plecy, nie wiem, czy to nie był spalony. Nie był chyba, patrzyłem na sędziego. I niepotrzebnie, bo to mogła być groźna akcja. O i teraz niebezpiecznie, błąd, nie ma obrony, ale spalony, spalony. Teraz niebezpiecznie, niebezpiecznie. Loftus-Cheek broni Perin, to jest niewiarygodne. Co robi Perin? Co robi Perin? Brawo! Eee, Danilo, brawo Danilo. Co tu się wydarzyło? Jak on zdążył dobiec do tego? No na razie to my się tylko ratujemy, że straciliśmy dwie bramki, bo na spokojnie mogliśmy ze cztery zero już przegrywać. Idris. Ale teraz. Właśnie tak chciałem podać do Idrisa. Teraz do przodu. I teraz strzał! Vlahović, było blisko. Ale niestety się nie udało. Teraz niebezpiecznie Teo, brawo Thuram. Nie trafił niestety w piłkę, dlatego tam byłby faul. Ale koniec pierwszej połowy, w drugiej połowie musimy się opanować. W drugiej połowie nie możemy popełniać takich błędów i trzeba strzelić aż trzy bramki. Savona niestety zejdzie, bo sobie nie radzi w tym meczu i niech wejdzie McKennie zamiast Douglasa Luiza. No i zaczynamy drugą połowę. No i zaczynamy już drugą połowę i niebezpieczny, brawo. Tutaj Cabal.
Teraz brawo jeszcze raz. Idis. To Vlahovicia poda, brawo za walkę dla Vlahovicia, ale niestety niecelne podanie. Ale może teraz Vlahović. Podanie do Idlisa, Idlis. Idlis! No nie wierzę w to, jak tam zdjął mu tą piłkę z nogi Pulisic. siedemdziesiąta piąta minuta, dalej przegrywamy dwa do zera. Dalej ten mecz będzie porażką i chyba czerwona. Na szczęście nie. Tu mamy farta, ale no raczej się nie uda tego. No Milan rozwalił nas tak samo w sumie jak City powinno. Nie jest to udany odcinek pod względem meczy. W porównaniu do tamtego jeszcze Nico Gonzalez leży. Jest to jakaś poważna kontuzja. W stanie Morata musiałem faulować, bo byłoby trzy do zera i niestety czerwona kartka. Pulisic. Pulisic, no niecelnie, ale zaskoczył mnie, myślałem, że to strzeli. I teraz Wen. To jest błąd mój akurat. Z tym zagraniem. No nie spisujemy się dobrze tutaj. No i Thuram, McKean. I faul. No Kalulu, no tutaj nieźle. Bo tam gdzie on jest, ten klub jest aktualnie na pierwszym miejscu. A teraz Vlahović, jest szansa, no i nie wierzę. Jeszcze, ale gdzie to dośrodkowanie zagrał Idlis? Wchodzi Milik. Ale za mało czasu. To jest za mało czasu, by powalczyć jeszcze. Jeszcze tam jest faul. Jeszcze chociaż jedną bramkę próbujemy strzelić. Nie, koniec. Fatalny mecz, fatalny mecz w naszym wykonaniu. Po prostu trzeba zmian. Piszcie swoje propozycje w komentarzach. A my w tym takim trochę smutnym momencie ten odcinek też nie będzie jakiś najdłuższy. Jeszcze ile ma? Jeszcze zobaczmy to. Na ile ma kontuzję Gonzalez, bo to jest problem.
Eee, cztery tygodnie. Kolejna strata. No trzeba skrzydła polepszyć. No ale teraz sobie zakończymy ten odcinek, trochę krótszy też. Nie miałem aktualnie tyle czasu, nagrywam to szóstego grudnia w Mikołajki, dlatego też co no już mógłbym wam życzyć wszystkich szczęśliwych Mikołajek, ale tak naprawdę zobaczycie to po, bo nie nagrałem tydzień temu, bo miałem też znowu, teraz znowu jestem zmęczony, bo miałem ciężki tydzień. Ale trudno, tak? Czasami są krótsze odcinki. Chociaż czym to będzie krótszy, to zobaczę w montażu, bo też jak nagrywam, to nie wiem, ile to czasu zajmuje. Dopiero po montażu się okaże. Też trochę niefortunny ten odcinek, ale już następny powinien wrócić do normy. Bo my sobie teraz właśnie ten odcinek zakończymy, dlatego subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie i wbijajcie na mojego Discorda, link macie w opisie i teraz się wam wyświetla, a ja kończę ten odcinek, dlatego cześć i pa!